To co?
O, dzień dobry. Pierwszy weekend listopada i człowiek wskakuje na packrafcik. Zimno wieje, ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Płyniemy z Rutek. Przystań kajakowa rzeki Raduni już tu. Gdzie dopłyniemy? A to zobaczymy. Jest nasza przystań. Miejsce wodowania Rutki. Z tego miejsca można 18 km spłynąć. No tyle pewnie nie będzie. I tu winowajca zamieszania, Bartosz. To on mnie wyciągnął. <laughs> Później wam podlinkuję kanał. Paki już nabite. Bartosz jeszcze coś tam z nieba skręci zaraz. Ciepła herbata. No i ku przygodzie. Pierwsza przenoska za nami. Bartosz tam na skarpie. Próbuje. Ja przeszedłem kawałek dalej sobie i znalazłem takie fajne miejsce. Pogoda jest wspaniała.
A tutaj będziemy się wodować. Rachu ciachu i na wodzie. Płyniemy cały czas sobie w dolince, więc ten wiatr nas mija, a takie mamy słońce. Przed Żukowem mała przenoska z przygodami. Wszystko fajnie, dało się wyjść na ląd. Przy samej rzece twardo, a 2 metry dalej po kostki błota. Paki brudne.
Włóczykij też się lekko ubrudziły.
Ta. Buty jedne. <laughs> Drugie, czarne, nie widać. Ale uśmiechy są, zobaczcie.
Przygodami.
Zadowolenie jest z naszej strony, że jest super.
Super jest.
W Żukowie nie ma niestety żadnego znaku o przenosce. No a tutaj mamy śluzę i młyn. Mogłoby być grubo. Kawałek za Żukowem trafiliśmy na taką zwałkę. Nie dało się jej przepłynąć. Każdy z nas spróbował inaczej. Bartek chciał z rozpędu, ale niestety na drugim konarze utknął.
A ja dobiłem do belek i przeniosłem się po belkach. Pewnie u Bartka na filmie to się uda zobaczyć.
To co?
Kamera start! A! O tym mówił. Żeby pójść środkiem, bo po prawej i lewej stronie kamienie.
Tak, tak.
Chwila przerwy. Zbliżamy się do Lińska, więc koniec przygody powoli. Zresztą już godzina się późna robi. Ekipa tu urzęduje. Elegancko.
Bo wy będziecie chcieli jechać pod Wisłą potem, tak?
To już koniec packraftowania. Wyciągamy graty. Już. Umyjemy, trochę błota było. Jesteśmy w Lińska. Bez problemów da się wyjść. Zrobiliśmy chyba z 8 km. Fajna trasa.